Od 2004 roku nie ma połączeń kolejowych między innymi do Lądka Zdroju i Stronia Śląskiego. Jednak od 5 września 2022 roku można korzystać z rozwiązania Kolei Dolnośląskich, które po 18 latach przywraca możliwość podróżowania do popularnych miejscowości ziemi kłodzkiej, znajdujących się przy linii kolejowej 322. Czy wiecie, że od kilku tygodni możecie dojechać z kolejami dolnośląskimi do takich popularnych miejscowości jak Lądek-Zdrój i Stronie Śląskie? Nie, nie oznacza to jeszcze, że kursują tam pociągi. Tymczasowo i w związku z zapotrzebowaniem podróżnych Koleje Dolnośląskie uruchomiły specjalne autobusy, które z Kłodzka Miasto zabiorą Was właśnie w tamtym kierunku. Wystarczy wysiąść na stacji Kłodzko Miasto, wprost z peronu skierować się do przejścia podziemnego i pójść w kierunku Kłodzkiego PKS-u. Na przystanek, z którego odjeżdżają autobusy KD, dotrzemy w 2 minuty. Dobowo na trasie Kłodzko Miasto Stronie Śląskie kursuje 8 par autobusów KD. Wśród podróżnych można spotkać osoby, które dobrze pamiętają pociągi z Kłodzka do Lądka czy Stronia. Był to ważny środek transportu dla mieszkańców tego regionu.
Nie zawsze człowiek jak nie zdąży na autobus, to siadł w pociąg po prostu i pojechał. No a teraz bez znowu aut, to też nigdzie się nie załatwi.
A jak pan ocenia to rozwiązanie Kolei Dolnośląskich?
Jest dobre. Dla mnie jest bardzo dobre. Nie można, bo to idzie się na przyszłość, no Boże. Nie każdy ma samochód, nie każdy ma... Nie, a tak to jest bardzo dobrze, że wraca, żeby to wróciło z powrotem tak jak było.
Czy to jest wygodne rozwiązanie?
O, bym powiedział, ale tak to nie wypada do mikrofonu.
Czyli że bardzo.
No pewnie, ja jestem zadowolony. Ile lat ja czekałem na to. Ja zawsze uwielbiałem jeździć pociągiem.
Z autobusowych połączeń Kolei Dolnośląskich chętnie korzystają nie tylko mieszkańcy ziemi kłodzkiej, ale też turyści, którzy chcą wypocząć w pięknych okolicznościach uzdrowiskowych miejscowości.
Jadę pierwszy raz właśnie turystycznie do Lądka Zdroju i będę wiedziała po podróży.
A skąd się pani dowiedziała, że kursuje taki autobus?
No dowiedziałam się dużo wcześniej już o planach z internetu.
Dużą grupę, która korzysta z autobusów KD, stanowią uczniowie. Dla nich szczególnie ważne są połączenia poranne i popołudniowe. Wtedy też w autobusach praktycznie nie ma wolnych miejsc siedzących. Dokąd jeździsz?
Z Lądka do Kłodzka i z powrotem.
Czyli do szkoły.
Tak.
A powiedz mi bilet, jeżeli chodzi o bilet szkolny miesięczny, ile kosztuje?
130 zł, dwie strony.
I ten bilet kupujesz gdzie?
W aplikacji Koleo.
I to jest bilet Kolei Dolnośląskich normalnie.
Tak.
Połączenia autobusami KD m.in. do Stronia Śląskiego i Lądka Zdroju są ujęte w kolejowych rozkładach jazdy, a bilety można kupić w aplikacjach i kasach na dworcach w całym kraju. To pierwsze tego typu rozwiązanie na Dolnym Śląsku i jedno z niewielu w Polsce, gdzie jeszcze przed rozpoczęciem remontu na linii kolejowej wznawiane są połączenia autobusowe na zamkniętej linii.
Widać tendencję wzrostową, przynajmniej ludzie się powoli przyzwyczajają do tego, że ten pociąg, można powiedzieć, jeździ cały czas. Jest to w zastępstwie i naprawdę widać radość u ludzi, że mogą się dostać bez problemu o każdej porze dnia i nocy, można powiedzieć, bo do wieczora jeździmy. I jest to naprawdę duża wygoda dla ludzi. Przede wszystkim Kotlina zaczyna zyskać połączenia.
Popularność tego połączenia potwierdzają dane z pierwszego miesiąca funkcjonowania autobusów KD. Połączenia ze stacji Kłodzko Miasto do Stronia i Lądka Zdroju od początku cieszą się dużą popularnością. No właśnie, a propos Lądka. Nie ma takiego miasta Londyn. Jest Lądek. Lądek-Zdrój. Owszem, Lądek-Zdrój jest na wyciągnięcie ręki, dojedziecie tutaj od kilku tygodni autobusem Kolei Dolnośląskich. Jeżeli pamiętacie, z jakiego filmu pochodzi ten cytat, koniecznie napiszcie w komentarzach. A teraz przypomnijmy, jak działa autobus KD. To jest autobus, ale on ma chyba normalnie nadany numer pociągu.
Tak, dokładnie, zgadza się. To jest autobus tak zwany za pociąg. Podróżuje się tym autobusem z Kłodzka Miasta do miejscowości Stronie Śląskie przez Lądek. Jest to autokar, autobus obsługujący tą linię. Jak najbardziej jest to linia kolejowa. Startujemy z Kłodzka Miasta. Jest to przystanek PKS-u, który jest przystankiem początkowym. Ten autobus udaje się przez Ołdrzychowice Kłodzkie, Żelazno, Lądek-Zdrój aż do Stronia Śląskiego. W Stroniu Śląskim są dwa przystanki, jeden w centrum i końcowy przystanek tak zwany Stara Morawa.
I normalnie podczas tego przejazdu pan konduktor, pan kierownik sprawdza i sprzedaje bilety.
Tak, dokładnie. Podróż odbywa się zupełnie jak w pociągu, natomiast jest to komunikacja zastępcza na czas remontu linii kolejowej do Stronia Śląskiego.
Proste, prawda? A jak rozwiązanie Kolei Dolnośląskich oceniają znawcy branży kolejowej?
No jest to na pewno bardzo dobre rozwiązanie, pierwsze tego typu w tej części kraju, również pierwsze na Dolnym Śląsku. Pomaga walczyć z wykluczeniem transportowym i miejmy nadzieję, że autobusy będą jeździły tak długo do momentu, kiedy nie wrócą pociągi.
Czy to rozwiązanie Kolei Dolnośląskich działa? Działa i sprawdziliśmy to w praktyce. Zapraszamy wszystkich do korzystania z autobusów z Kłodzka Miasta do Stronia Śląskiego lub do Lądka Zdroju i wszystkich miejscowości, które są po drodze. Zapraszamy także na kolejne odcinki odjazdu. Do zobaczenia.